Także moi kochani, kotki są spakowane, jadą po kolejną przygodę swojego życia. Mam wielką nadzieję, że będą przeszczęśliwe i potem jak będę je zabierała, to będzie gorzej, bo zabierać je z pokoju z powrotem i zamknąć, no to będzie raczej dla nich nieprzyjemne. Ale słuchajcie, no może się ktoś już znajdzie, co? Takie piękne koty. Piękne koty i to jest kwestia czasu, z nimi to nie ma żadnej wątpliwości, żadnej, że one się oswoją. Mogliby iść razem, tacy piękni bracia. Byłoby im wesoło, byłoby cudownie, no ale niekoniecznie mogą też iść osobno. Kminek i Szafranek. Także no ja już zabieram ich stąd i koci pokój świeci pustkami przez chwilę. To jest, słuchajcie, w sumie bardzo miłe uczucie dla mnie. Niesamowite takie, taka lekkość. Chociaż oczywiście przeżywam dalej, co będzie z Lukrecją i tak dalej, i tak dalej. No, także cioteczki tutaj kamerowe, te, o, widzę Was teraz, Was nagrywam. Także ładne fryzurki, proszę, ładne minki, uśmiechy. <laughs> Live'ik przyjedzie, wróci, jak wrócą kotki. Na razie tyle, pa. No przerażone, w siebie wtulone koteczki, dlatego ja bym bardzo chciała, żeby one razem znalazły domek. Zobaczcie, jak się wspierają, jakie to jest ważne dla tych zwierzątek. No takie kochane moje maleństwo. Maleństwo, ale już duże. Tu będziecie bardzo szczęśliwe rybki. Tylko chwilkę musicie tego stresu sobie puścić. Tak, ojejku. Nawet kotki nie patrzą. Jakie kochane maleństwa. Cześć, Kmineczku, cześć, słoneczko. Taki kochany jesteś, tak. Dobra. No i tu będziecie sobie chodzić. Także na razie niech sobie posiedzą, a potem tam, wiesz, po południu możesz już zacząć otwierać i co będzie, to będzie. Tak? No. To ja was zostawiam. Pa. No i całkiem jeszcze na koniec popatrzmy, jak zachowywały się dzisiaj w nocy. No i w dzień zresztą koteczki, kiedy zostały same. Wydaje mi się, że jednak wbrew temu, co czytałam w komentarzach, podjęłam dobrą decyzję, żeby Anyszka dać do mamusi. Widziałam nieraz, jak mamusia właśnie szczególnie zajmuje się Anyszkiem, jak go myje, jak do niego podchodzi, jak jedzą z jednej miseczki razem. A poza tym Anyżek jest najmniej taki płochliwy. No więc jeżeli już pani Małgosia i Karol wzięli Lukrecję, która jest takim płochliwym kotem, to niech mają drugiego, który jakby no, najbardziej rokuje, no, jeśli chodzi o szybkość oswojenia się. Natomiast te dwa chłopaczki bardzo fajnie się ze sobą dogadują, świetnie się bawią. Oni tutaj szaleli, ganiali i są dla siebie też olbrzymim wsparciem. Oczywiście ja nie mogę się upierać, żeby wszystkie kotki szły parami i tego nie będę robić. Akurat w przypadku tych młodzieńców fajnie by było, gdyby poszły do innych kotów, takich oswojonych, domowych. Wtedy mogłyby, obserwując je, szybciutko się przekonać, że ludzie nie są tak tragiczni, jak wydawało im się na początkowym etapie. Także wiecie, o czym ja marzę. Ja marzę sobie bardzo, że może w tym czasie, kiedy ja będę próbować wypoczywać, mam nadzieję, że będę wypoczywać, to może się znajdzie jakiś miłośnik tych dwóch koteczków, które są przepiękne, przegładkie, takie milutkie w dotyku. No i są wesołymi gówniarzami takimi, no, jak to kotki, ciekawymi. Dostaną teraz znowu kolejną szkołę życia, będą troszkę się no, bały i w tej chwili tak jest, że troszkę się boją. Natomiast zobaczymy, jak szybko im pójdzie. To też będzie taki trochę sprawdzian dla nich. No zobaczcie, jak pięknie się bawią. Natomiast ja bardzo się cieszę z mojego wyjazdu. Marzyłam o tym, żeby jeszcze raz pojechać do Portugalii. Myślę, że ten jeden raz nie wystarczy, żeby się nasycić, ale podczas naszego pobytu, no nie pamiętam, czy to było 2 czy 3 lata temu, widziałam najpiękniejsze plaże świata. Naprawdę, bo portugalskie plaże zaliczają się właśnie do najpiękniejszych plaż świata. Były niesamowite. I wśród nich jest taka jedna plaża, która szczególnie zapadła w moim sercu, zapadła w moje serce.
Wielokrotnie wracałam do niej myślami, wyobrażeniami. Plaża ta jest, jak dużo tam takich jest miejsc, jakby połączona z rzeką, taką płytką, krystalicznie czystą rzeką, która płynie wąwozem i wpada do oceanu. Jest tam piaszczysta plaża, otoczona z jednej strony wydmami, a z dwóch stron klifami wchodzącymi do oceanu. I część fal, część dynamiki fal przejmują właśnie te klify, w związku z czym jakiś czas jest płytko, można się bezpiecznie kąpać. No a zaraz dalej zaczynają się przepiękne, po prostu niesamowite fale, gdzie szaleją oczywiście surferzy, chociaż jest tam bardzo niebezpiecznie. Są tak zwane prądy wsteczne, więc mi się te prądy wsteczne śniły <laughs> potem. Tak się ich bałam. Prądy wsteczne, które porywają po prostu na środek oceanu. Ale najpierw, żeby na ten środek się dostać, to trzeba się przebić przez te wielkie, piękne fale. Mój mąż oczywiście idzie się tam kąpać w te fale, ja wtedy dostaję zawału. A ja tylko tak bezpiecznie. <laughs> Ale spacerowanie po tej plaży, moczenie nóg w tej wodzie i obserwowanie tego całego piękna, majestatu, to mi absolutnie wystarcza. Więc moim marzeniem było jeszcze raz zobaczyć tą plażę. I mam nadzieję, że tak się stanie. Pogoda ma być cały czas jednakowa właściwie każdego dnia. Jakieś 24-25 stopni w dzień i 17-18 w nocy. Więc chciałabym zapomnieć o całym świecie, leżąc właśnie na cieplutkim piasku i wpatrując się w fale, słuchając ich szumu. Takie mam właśnie marzenie. No i oczywiście chciałabym bardzo, żeby ktoś do mnie w tym czasie napisał po szafranka i po kminka. Także trochę tych marzeń jest. Tu jeszcze będziemy mogli sobie zobaczyć, jak koteczki sprawują się w dzień. Jak widać, oni są świetnymi kumplami ze sobą. Świetnymi.
Więc halo, halo, kto nie ma jeszcze kotków? Albo kto ma tylko jednego? <laughs> Wiecie, jak to jest nas, ludzi, którzy kochają zwierzęta, którzy opiekują się nimi. Jest wciąż za mało w stosunku do tych potrzebujących zwierząt. Więc no cóż, trzeba po prostu zakasać rękawy i brać kolejne. A kiedy wrócę, będziemy obserwować znowu słodziaki z kociej paki, te maluszki, pamiętacie? Przyjedzie do mnie Leoś, ten bez łapki kotek. Przyjedzie taka śliczna, młoda, piękna i przemiła kiciunia. I jeszcze, słuchajcie, przyjadą jakieś kotki. Ja trochę się boję, bo straciłam rachubę. Ile osób czeka na pomoc. Ja oczywiście nie wezmę tych wszystkich kotków, które czekają na pomoc. Pomoc to jest dość oczywiste. Ponieważ no muszę też żyć normalnie, tak? Mam jeszcze pracę, mam wnuczkę, mam swoje zainteresowania inne oprócz kotków, które oczywiście bardzo kocham. No dobrze, słuchajcie, zrobiła się z tego taka pogadanka. Mam nadzieję, że było Wam miło jej posłuchać i pooglądać przy okazji nasze prześliczne, kochane koteczki, które by zginęły marnie po prostu, jakby nie zostały wypatrzone i zabrane. Zginęły marnie, bo ja widziałam ten teren. To nie jest miejsce do życia dla kotków w centrum miasta. Do zobaczenia, pa!